Cześć, witajcie w moim garażu. Dziś na tapetę wezmę sobie nawigację Peiyinga. Przyczyną usterki oczywiście jest y, napęcznienie baterii y, i oczywiście wygląd, wszystko aż napuchło, także dzisiaj y, podmienimy sobie baterię. Y, kupiłem już y, sobie odpowiednią y, o wymiarach pięćdziesiąt trzy milimetry na pięćdziesiąt milimetrów, pięć osiem milimetra grubości bodajże, tak to się odczytuje. W takich samych parametrach co do pojemności i co do voltów. Nie, jedyne co zauważyłem, to już oczywiście się roz, roz, rozłączyło. Na co było trzeba zwrócić uwagę, czego ja nie przewidziałem. Tu są Tu są dwie śrubki, które oczywiście ja otwierając je wyrwałem, bo one są ukryte. Tu są pod, yy, pod folią ukryte, trzeba byłoby ją ściągnąć. Odpuszczę sobie to. E, mam dwa kabelki. Tu mam trzy kabelki w oryginalnej baterii. Mamy o parametr oryginalnej baterii i będę chciał zrobić tak, że całą tą płytkę sobie przelutuję, żeby już tego nie ruszać. Także zapraszam do oglądania. Na szczęście orientację biegunów mamy taką samą, minus i plus, także będzie to też prosto. Tyle, że rozstaw jest inny, ale to sobie z tym poradzę. Do połączenia wykorzystam sobie kawałek przewodu, kawałek taśmy dwustronnej. Uruchomiła się bateria, w sumie nie ładowana, jak od nowości kupiona. Widać jest. Także liczę, że wszystko będzie w porządku. Biorę się za dociskanie wszystkiego i myślę, że będzie w porządku.